Z badań Barometr ING realizujemy czy snujemy wynika, że już ponad 50% Polaków uważa, że jest kowalem swojego losu i że lepiej działać niż nie działać i realizować. To dobre wyniki, ponieważ pokazują, że w dużym stopniu mamy takie poczucie odpowiedzialności za swoje życie. Osobiście również uważam, że spora część ludzi uważa, że szczęście sprzyja, że trzeba się znaleźć w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu i trzeba wiedzieć jeszcze o tym, że się tam znalazło, no i działać. Natomiast na pewno bardzo wpływa takie poczucie własnej wizji życia, takiej osobistej motywacji, chęci osiągania, rozwoju i posiadania wokół siebie ludzi, którzy czasami nam powiedzą: zrób, po prostu zrób.
Gdyby porównać falę badania z 1988 roku i z 2013, to właśnie to, co najbardziej uderza, to jest przyrost wskazań, że za własnym osobistym sukcesem kryje się własny wysiłek, tak? Że to właśnie w ten sposób możemy do sukcesu dojść. Nawet w tej ostatniej fali taka odpowiedź prześcignęła w sensie odsetka coś takiego jak powiązania, które wcześniej dominowały właśnie ciężką pracę w sposób dosyć istotny. Więc tak, możemy powiedzieć, że coś się zmienia i że przechodzimy na ten, no, w gruncie rzeczy kapitalistyczny model, gdzie jakby wykuwamy właśnie swój sukces. To nie jest tak, że wszystko możemy odkładać na później i nigdy nie uderzy to w nasz portfel. Pomyślmy chociażby o sytuacjach, kiedy mamy pewne umowy terminowe, no i właśnie przychodzi moment, kiedy taka umowa się kończy. My liczyliśmy na to, że na przykład zmienimy trochę warunki tej umowy, poszukamy wśród konkurencji. Już widzieliśmy to, jak poprawi się nasza sytuacja życiowa czy finansowa w związku z tymi zmianami. No i przychodzi ten termin, ale zabrakło nam czasu niestety i taka umowa, no niektóre mają takie zapisy, że się same rolują, same się przedłużają, tak jak na przykład OC samochodowe. Tak samo lokaty potrafią się, prawda, same pomnażać. I przepada ten moment, kiedy mogliśmy dokonać pewnych zmian właśnie powiedzmy życiowych, finansowych, bez żadnych konsekwencji. Tak? I potem, jeżeli takich zmian chcemy dokonać, to już pewne tam sankcje nas dotykają, pewne straty. I to jest chyba taka najbardziej oczywista i dosyć nieprzyjemna sytuacja, pokazująca, jak to odwlekanie, które nasze badanie ujawniło, że jest dosyć powszechne w społeczeństwie, może nas zaboleć finansowo.
Brak czasu jest świetną wymówką, dzisiaj nikt go nie ma, chociaż wszyscy mają tyle samo, 1440 minut do wykorzystania i gdyby to były pieniądze, to byśmy nie chcieli, żeby inni je wydawali za nas. Z czasem czasami jest tak, że pozwalamy innym ten czas nasz wydawać. To jest kwestia priorytetów tak naprawdę, bo jeżeli coś jest dla nas ważne, to powinno być przed czymś, co jest mniej ważne. Z istoty priorytetu wynika, że coś jest pierwsze, coś jest drugie, coś jest trzecie i się ludzie mają poczucie, że wszystko jest priorytetem.
To jest kwestia organizacji swojego życia, to jest kwestia dokładnie, tak jak powiedziałem, znajomości swoich priorytetów. I drugi punkt pod tytułem brak pieniędzy jeszcze lepiej brzmi. No jeżeli coś jest ważne dla nas, jeżeli to są marzenia, to na ogół są tak wielkie, że nie mamy na nich pieniędzy i nigdy nie mieliśmy. Dlatego są marzeniami. Kiedyś wszystko było odświętne i banan był odświętny i pomarańcza. No dzisiaj te odświętne rzeczy trochę kosztują, w związku z tym ta wymówka jest jak najbardziej naturalna, ale warto pamiętać, że właśnie dlatego to są marzenia, że trudno je dzisiaj i od razu zrealizować.
Nawet w innych badaniach ING międzynarodowych powraca ten motyw, tak, że staramy się wskazać na brak pieniędzy, na to, na niedostatek pieniędzy pewien. Przy czym o wiele więcej jest osób deklarujących w tym, że ten niedostatek pieniędzy przeszkadza im w planach życiowych, niż tych, które w tych samych badaniach stwierdzają, że właśnie ledwo wiążą koniec z końcem. A więc no, niestety wygląda to jak wymówka.
Myślę, że jesteśmy niezwykli i bardzo jesteśmy produktywni i przedsiębiorczy. Jest to kwestia takiego bodźca tylko. Potrafimy w trudnych momentach naprawdę pokazać, jak jesteśmy skuteczni. Na co dzień, pewnie takiej prozie życia, w codzienności gdzieś się gubimy. Też być może czasami brakuje w nas takiej energii, ale być może też ludzi, którzy by nam przypomnieli i powiedzieli zrób. Bardziej usprawiedliwiamy niż motywujemy siebie nawzajem.